Dzisiaj chciałam Wam pokazać prawoślaz lekarski. Bardzo fajna roślinka, bardzo łatwo rozmnażająca się, rozsiewająca się, ponieważ te małe nasionka, jak gdziekolwiek je tak po prostu rozrzucicie na grządkach lub w trawie, po prostu pięknie wyrastają. Roślina rośnie dosyć wysoka, niektóre nawet przerosły mnie. I na czym polega jej zbiór? Ja po prostu ścinam jakieś dwadzieścia centymetrów, piętnaście nad ziemią i to wszystko, całą tą roślinkę sobie suszę. I albo mam na zimę dla kózek, albo dla nas na parzenie herbaty z całości. Natomiast jeszcze dodatkową rzecz robię. Jak już zetnę, się kukurydza przewróciła. Jak już sobie zetnę, wykopuję całą tą część płytko, z, korze, z korzeniami wykopuję łopatą ostrą i zostawiam jakby tyle, tak? Tą część naziemną troszeczkę i troszkę tylko tyle pod, podziemnej części. Resztę, wszystkie korzenie, które zostają w glebie, a ponieważ robię to w zagonie permakulturowym, więc bardzo łatwo mi to wyciągać, wyciągam z ziemi i mam korzenie prawoślazu lekarskiego, które sobie po prostu suszę i mam na herbatki. To, co zostaje, wsadzam tę, tą resztę korzenia z tą częścią naziemną z powrotem, przysypuję i na wiosnę znowu to samo, duża, wysoka, piękna roślina. Gdzieniegdzie mogę znaleźć małe sadzonki, które mi się po prostu rozsiały, pewnie przez wiatr lub w jakiś inny sposób. Te małe sadzonki normalnie sobie wyrywam i przesadzam sobie je w to miejsce albo obok, tam gdzie chciałabym mieć ten prawoślaz. Natomiast nie sadzimy takich pojedynczych, tylko lepiej, żeby było tego sporo obok siebie. Tutaj następna. Można też nie wsadzać do ziemi, tylko z tego, co się rozsiało, pokroić nożem ceramicznym i po prostu sobie albo wysuszyć, albo zrobić herbatkę. Tutaj może będzie fajnie widać, jaki jest ciągnący się, o właśnie widać fajnie, taki żelowaty środek te, tego prawoślazu. I to jest właśnie też ta substancja, która bardzo łagodzi, pomaga w łagodzeniu, na przykład kiedy boli gardło yy, lub po prostu jest kaszel.